Premiera Canal Plus. Quebonafide, północ, południe. Dziś o 21:30. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Postanowiłem, że wystartuję w wyborach do Rady Miasta.
Polityka to teatr.
Ktoś zatrzyma te szaleństwo!
Poza tym, po spotkaniu Michaliny odzyskałem wiarę w miłość. Cały czas mi jeździ w żołądku. Myślałem, że jem za dużo bitej śmietany na śniadanie, ale to muszą być motyle w brzuchu.
Dwa odcinki piątego sezonu serialu The Office.pl w piątek o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Z akt wynika, że jesteś niegłupi. Zostaniesz zwiadowcą snajperem. Tworzycie zespół. To szaleństwo, ale w nie wierzymy.
Premiera Canal Plus. Jarhead, żołnierz piechoty morskiej. W czwartek 27 listopada o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Na wschodzie Ukrainy między dwoma polami min rozciąga się wąski las. To jedna droga do Andriiwki. Oto opowieść o tym lesie i o ludziach, którzy pozostaną w nim na zawsze. Premiera Canal Plus. 2000 metrów do Andriiwki. W poniedziałek 1 grudnia o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Sponsorem programu jest dostawca usługi Przelew na telefon. Blik.
Blik.
Sponsorem programu jest właściciel marki Duda, producent wędlin z kurczaka.
Na program zaprasza sponsor Lorenz, producent orzechowych chrupek Curly.
Albo wiem, Akademia Policyjna. E?